Witam widzowie w kolejnym odcinku z Survivalu. I dzisiaj ze mną jest...
Ja.
Tak.
O kurde, pomyliłem się klawisz.
On. On.
Tak, ja.
Dobra, gotowe, bo trzeba iść na wyprawę.
Nie, czekaj już, tylko...
A masz zbroję jakąś w ogóle?
Kurde. Po co mi?
A wiesz, co ja mam? Śnieżki. Dwie. Dobra, chodź, idziemy.
Czemu ja cię bić nie mogę, jak w portalu jesteś?
<laughs> Nie wiem. Dobra, ja już jestem w netherze.
O kurde, ale spawn.
Ty go robiłeś.
Nie pamiętam.
A, szybszy faster. No w sumie dawno cię tu nie było. Sorry, zapomniałem, że ty masz survivala, nie kreatywa. Dobra.
A ty masz kreatywa.
Nie no, <laughs> nie, nie. Mino, this is clear survival.
Tu już coś w miarę pamiętam, ale tam nie.
Wiesz co?
Co?
Ja bym zaznaczył jakoś naszą bazę. Znaczy wyjście, bo ja się gubiłem. Serio, już się zgubiłem, a nie, dobra.
To tam gdzieś tam jest, nie?
Tak.
Tak, żebyś się nie zgubił, to napisz.
Chwilę jeszcze pozwiedzaliśmy Nether i stało się coś śmiesznego.
Koło twojej przestrzeni lawy.
Idę tam. Idę, widzę cię. Widzisz tą lawę?
O!
Nie, proszę cię, nie.
<laughs> Jestem świetny. <laughs>
Uratował się jedynie glowstone i chlebek! Chlebek! <laughs> Jeszcze chwilę pozwiedzaliśmy Nether, gdy zaczęliśmy się wreszcie już kopać gdzieś dalej, żebyśmy nie stali na tej samej wyspie. I muszę wam powiedzieć coś bardzo ważnego odnośnie tej serii. Ej, tylko proszę, nie spychamy się. Wiem, widzowie.
Mnie tam nawet przy tobie nie ma.
Ja bym włączył Keep Inventory, wiesz?
I wiecie co? Możecie wymyślić karę w komentarzach, bo tak, mamy tutaj game moda, ale nie chcę nic oszukiwać, no. Tak, mamy game moda i nie używamy go. Żadnych itemów nie braliśmy z game moda ani raz, ponieważ te cheaty mamy po to, żeby tepnąć jednego do drugiego, gdybyśmy byli daleko od siebie, albo ewentualnie, żeby włączyć Keep Inventory. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie, a ja z całego serca wam przysięgam, że serio nie korzystałem z Creative'a nic. Ale i tak czuję się winny, więc wiecie co, widzowie, napiszcie karę w komentarzach, a my z Blarim i tak to spędzimy całą godzinę w izolatce. W Robloxie. Albo w Minecrafcie. Zależy, jak wybierzecie. Przepraszam, Blari, jeśli to słuchasz, że nawet cię nie zapytałem o zgodę, no ale kara to kara. Jeszcze raz was przepraszam, że was zawiodłem. Ty jesteś u góry?
No.
Czekaj, idę tam.
Po co?
No, do ciebie. Dobra, teraz nie przedłużam i teraz, gdy budowaliśmy się do innej wyspy, zobaczyłem coś, co naprawdę było po prostu świetne było. To było po prostu świetne. Mam coś tam! Tam jest jakaś struktura z kamienia. Chyba bastion. Yes, sir.
Gdzie?
Tam dalej.
Czekaj, bo ja mam chyba mały render distance.
Masz Optifine'a, to sobie powiększ. Geronimo!
Tak nie wolno, jak to robisz.
Jest tu.
Uważaj.
Czemu ja tu wolno chodzę? A, no tak. Spadaj! Pomóż! I w tym momencie zaczął się chaos. Przecież to...
No dawaj. Już mam ten.
D! No po co tarcza? No jak myślisz?
Ja gram wystarczy.
No właśnie, no. A teraz przejdźmy do tych dobrych momentów. Zebrałem kwarc. Wreszcie dotarłem do skrzyni.
O, mam skrzynkę.
Ja też.
I to inną niż ty.
Jo, dużo tutaj zdobyłem. I na pewno mam złoto. Uratowałem Blariego. I need a hero! Chodź tu! <laughs> Uratowałem cię, zepchnąłem go do lawy.
Dziękuję.
Wreszcie pokonałem pingwina Brutala.
Nie wiem.
A wiecie, co było najgorsze? Ten moment.
Wpadłem do dziury, w której nic nie ma.
Kurde! Przez przypadek otworzyłem przy nich skrzynkę. Pomocy!
To nie było przez przypadek. Skrzynkę chciałeś na pewno otworzyć.
<laughs> O kurde! Nie mam już tarczy. No i dead.
Aha, tu.
No i dead.
Po co tarcza komu? Słaby są.
Kurde! No po co tarcza? No jak myślisz?
Ja gram bez tarczy.
I po długiej podróży w Netherze tak wyglądał mój ekwipunek. Miałem to złoto, tylko że widzicie, przerobiłem je na buty. No i oczywiście miałem też 10 żelaza. A na koniec zrobiliśmy potężną walkę. A na 20 łapek zamykam Błażeja w izolatce.
Czemu tak?
<laughs> Nie wiem. Dobra, stój, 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 chcę się pomodlić. <laughs> Chcę się pomodlić, proszę cię. Ja pierdzie. Wiem. No, a to z naszej strony na tyle. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję wam, widzowie, za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ty też się pożegnaj tam z tyłu.
Tak. Dokładnie.
Nie bij mnie. Nara. Nie!